Cześć! Spodobałeś mi się. Zamierzam zatruć ci życie.
Ach, w sumie zjadłabym golonkę, ale chyba nie wypada, co?
Nie lubię twojej matki.
Przepraszam za spóźnienie. Cześć.
Przytyłaś, kochana. Mam na sobie babcine gacie.
Wiesz, nic do ciebie nie czuję, ale i tak ci porobię jeszcze nadzieję. Przyjaźnię się z tobą tylko dlatego, bo jesteś ode mnie brzydsza i głupsza. Wiem, że ten krem nie zniweluje moich prawie niewidocznych zmarszczek, ale i tak wydałam na niego kupę hajsu.
Jesteś miły, kochany, cierpliwy, ale z draniem jest znacznie ciekawiej. Zamierzam odbić ci faceta.
To nie tak, że jestem nieśmiała. Po prostu bez makijażu wyglądam jak kaszalot.
Moja dieta polega na tym, że jej wcale nie ma.
To ja obsikałam deskę, ale powiem, że to ty. <laughs> Mimo że mam pełną szafę ciuchów, to i tak zawsze ci będę truć, że nie mam co na siebie włożyć.
Ten dekolt jest specjalnie, żebyś się na niego gapił.
Twoja ex była ode mnie ładniejsza.
Wcale nie mam gładkiej cery. Codziennie muszę nakładać kilo tapety, żebyś się mnie nie wystraszył.
A jak tkniesz mojego byłego, to ci nogi z dupy powyrywam.
Właśnie użyłam twojej maszynki. Prawie nigdy nie pamiętam, o co jestem na ciebie zła.
Wymyślam sobie kompleksy tylko po to, żeby usłyszeć od ciebie komplement.
Fatalnie prowadzisz. Wiesz? Czuję się lepsza od ciebie.
Uśmiecham się do ciebie i zachowuję jak idiotka tylko dlatego, żeby wkurzyć mojego chłopaka. O, tam siedzi. To nie tak, że boli mnie głowa. Po prostu się dzisiaj nie ogoliłam.
Wiem, że mówisz te wszystkie komplementy tylko po to, żeby mnie przelecieć, ale to przemilczę, bo dzisiaj ty stawiasz. Albo mi to kupisz, albo koniec z nami.
Znam twoje hasło na Facebooka. Ja tylko udaję niedostępną. Tak naprawdę rzuciłabym się na ciebie od razu, ale nie chcę wyjść na łatwą.
Mały. Kocham się wymądrzeć na tematy, o których nie mam pojęcia.
Wcale nie mam napięcia przedmiesiączkowego. Po prostu mnie wkurzasz. W sumie cieszę się, że z tobą zerwał. Ale będę cię pocieszać, żeby nie wyjść na sukę. Tak naprawdę zwracam uwagę na to, ile zarabiasz i jakie ubrania nosisz. Kochanie, prowadzisz lepiej ode mnie.
Uwielbiam dramatyzować. Zawsze marzyłam o tym wysportowanym brunecie, ale on wybrał moją koleżankę i teraz jestem skazana na ciebie.
Nie ogoliłam dzisiaj nóg. W sumie zimą rzadko je golę.
Te 200 zł, które ostatnio zniknęły ci z portfela, są tutaj.
Ja tylko udaję dojrzałą. Tak naprawdę mam w głowie jedno wielkie gówno. Zazdroszczę ci tego, że masz większe powodzenie u facetów.
Uwielbiam być w centrum uwagi.
Pycha. Zapłacisz za to ciasto.
Zrobiłam kupę.
Kiedy mi się oświadczysz?
Serio? To lubię tych twoich głupich kolegów. Tam jest więcej push-upu niż cycków.
W sumie to dopiero nasza druga randka, ale ja już sobie wyobrażam, jak będą wyglądały nasze dzieci. W tych spodniach masz jeszcze większą dupę niż w rzeczywistości.
Uwielbiam siedzieć w kuchni.
Wcale nie sprawdzałam godziny na twoim telefonie. Chciałam się po prostu upewnić, czy nie zdradzasz mnie z żadną lafiryndą.
Okej, to ja wychodzę. Aha, tak naprawdę nie idę do koleżanki. Idę na szaloną imprezę. Nie wiem, o której wrócę.